Marcin Krakowiak po spektakularnym zwycięstwie. No cóż, jest komplet zwycięstw przed czasem i piątek trzynastego okazał się mocno pechowy dla twojego rywala, który wyjechał niestety na noszach.
Co mogę dodać? Zgadza się. Cieszę się ze zwycięstwa bardzo. Był bardzo mocny fizycznie. Trochę się z nim na, naszarpałem, liczyłem troszkę, że, że, że spuchnie. Widziałem, że opuszcza tą, tą prawą i za którymś razem spróbowałem lewego high kicka. Weszło, siadło. Dosyć mocno czuję zresztą na piszczelu. No, mam nadzieję, że nic mu się nie stało poważnego.
Fizycznie faktycznie on był mocny i właśnie miałem takie przeczucie, że to jest w zasadzie, w zasadzie kwestią czasu, kiedy no po prostu te mięśnie będą potrzebowały tlenu i chyba rzeczywiście tak było.
Tak, już po pierwszym klinczu czułem, że faktycznie tej siły ma, ma dużo. Trochę się tam poszarpaliśmy. Jednak tak, natomiast wydaje mi się, że jemu ten poziom mocy spadał szybciej niż mi.
Tobie te, też trochę zabrał. Y,
Liczyłem go troszkę prze, przetrzymać, tak.
Dwa zwycięstwa y, w tym roku, to jest udany rok i czy będzie jeszcze jakiś pojedynek w tym roku y, stawiasz?
Mam nadzieję, tak. Chciałbym, jestem w okresie przygotowawczym. Ten okres był dość e, krótki. W zasadzie to nie miałem bić się tutaj na, na gali, natomiast e, wyszło jak wyszło, że, że zawalczyłem. E, będę chciał na pewno co najmniej jedną walkę jeszcze w tym roku stoczyć. Gdzie? Zobaczymy. Mam co prawda jeszcze aktualny kontrakt z Fenem, natomiast no, na wrocławską galę nie byłem uwzględniony w fight cardzie. Zobaczymy, zobaczymy co, co będzie dalej.
Ich strata, że tak powiem.
Dziękuję.
Dzięki.